Słuchajcie, miałam wam pokazać połączenia w utworze Pszczółka. Pamiętacie, uczyliśmy się tych połączeń prawa z lewą rączką. Tam lewa rączka miała dźwięki do sol, do sol, si sol i do sol. Jeżeli chodzi o lewą rękę, one się powtarzały. I teraz mamy mi w prawej ręce, zobaczcie, trzeci paluszek, a tu szukamy do sol. I teraz razem uderzymy wszystkie te trzy dźwięki. Dobrze, pięknie. A teraz zobaczcie, mamy fa i si sol. Szukamy si sol i fa. Widzicie? I jeszcze raz spróbujemy znaleźć mi w prawej, trzeci palec i do sol i razem uderzamy. A teraz uderzymy fa czwartym paluszkiem w prawej, zobaczcie, i si sol znajdziemy. No to teraz zobaczcie. Połączenia. Powtarzamy połączenie i fa i si sol. I mi i do sol i dogrywamy prawą. Mi i do sol dogrywamy. I fa i si sol. I to jest właśnie są te połączenia.